Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dziewiętnastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem X C P Horror Escape. Bardzo szybką grę horrorową. Trzeci poziom, difficulty zero na dziesięć. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kajdana Podłoga Białego, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Jurkowskiego, pozdrawiam Junię Kowalik, pozdrawiam Agrohodowcę, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Czopeńskiego, pozdrawiam Gabrysia, Gabrysia Paron, Gabrysia, pozdrawiam Maćka Czarneckiego, pozdrawiam Monikę Szczepańską i pozdrawiam Hejka Tumlejt, pozdrawiam Alberto Kondzie Simona na kółkach i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobra, nie marnujemy czas na pozdrowienie i tyle.
Alright, Hello, friends, are my our good friend.
Wstrzymujemy filmik. Słuchajcie, po... Słuchajcie widzowie, jeden poziom to jest jedno, ale ja muszę wszystko uporządkować do swoich kryteriów i tyle. Muszę tutaj pokonać jakiegoś stwora, trafić w niego i leci. Jest. Oto przybył. I zaczynamy. Wchodzimy sobie do tego oto pokoju. Może z pięć pudełek znajdę sobie i tyle. Szukamy pierwsze pudełko. Drugie pudełko, albo chociaż mniej niż pięć, to będę dobrze usatysfakcjonowany. Pokój to pokój. Trzeba po prostu go dobierać z rozwagą. Oj, trzecie pudełko miałem zebrać, a to jeszcze raz zaczniemy. Pokój to pokój, tylko trzeba go dobrze dobierać. Trzecie pudełko. Tam jest czwarte pudełko. Tam było to miejsce, gdzie nas gonił ten stwór i tyle. Dobra. Można zawsze skręcić i pójść w inną stronę i będzie git. Dobra, można tutaj skręcić. Niby się wydaje, że to jest pokój taki rozszerzony, ale Wydaje wam się, bo po prostu nie przeżywaliście tego co ja, bo to jest e, pokój taki ciasny w skosie i trzeba uważać, żeby się nie natknąć na tego stwora. Dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam e, bardzo, że oglądaliście mój jakże przefajny odcinek z hashtag dziewiętnastego odcinka w szerokokątnym pokoju. W szerokokątnym pokoju, gdzie ten stwór mnie gonił w hashtag dziewiętnastym odcinku z X C P Horror Escape. To wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego to rodzinną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Trzymajcie się, mordy. I pa szerokokątny pokoju. Tak się tylko wydaje, że to jest taki okrągły pokój, ale on jest szerokokątny, do skosia podobny do rysowania jak kwadrat albo jak prostokąt podobny. I są te ścianki, które trzeba się odbijać od nich, żeby nie natrafić na stwora, albo po prostu, żeby trafić jakieś pudełka i uważać na ostrza tego stwora. I tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, ale wam wytłumaczyłem.